Witam Was na kolejnej sesji Q&A, gdzie odpowiadam na Wasze pytania i dzisiaj między innymi powiem, czy pieniądze dają szczęście i czy miałem kiedyś taką sytuację w życiu, gdzie wzniosłem się na sam szczyt i szybko spadłem na sam dół. Jak sobie z tym poradziłem? Zapraszam. Witam Was na kolejnym Q&A i na wstępie chciałem podziękować za mnóstwo, mnóstwo pytań, które do nas przychodzą, na które jestem w stanie odpowiadać. I zachęcam do zadawania pytań, ponieważ po to robimy to Q&A. Jeżeli macie do mnie jakieś pytanie, to robimy listę takich pytań co tydzień, nagrywamy tego typu materiały. Także z góry dziękuję, ale zachęcam też do zadawania pytań pod tym materiałem dzisiejszym, jak i pod różnymi innymi materiałami na kanale Biznesmania czy w innych mediach społecznościowych. Po prostu szukamy pytań, zbieramy je w taką listę kilku pytań i na nie odpowiadam. Przechodzę do pytań. Marcelo napisał: fajny materiał i dzięki za to, co robisz. Dzięki, Marcelo. Mam pytanie. Przykładowo mając 50 tysięcy w wieku 23 lat, nie mając własnego mieszkania, mieszkając z rodzicami, jest możliwość kredytu na mieszkanie. Opłaca się brać teraz, zbierać dalej, czy kupić w przyszłym roku, wiedząc, że ceny mieszkań idą do góry? Co robić, a może inwestycja w coś innego? To tak naprawdę zależy od wielu czynników. Co zamierzasz robić w przyszłości? Czy to mieszkanie ma być tak naprawdę mieszkaniem, gdzie będziesz tam mieszkał? I czy potrzebujesz się teraz wyprowadzić z domu rodzinnego, jeżeli już na tą chwilę w takim wieku zbierałeś kwotę 50 tysięcy, to domyślam się, że mieszkasz z rodzicami, masz niskie koszty utrzymania, zarabiasz i oszczędzasz. To jest dobry znak, ponieważ większość ludzi nie potrafi oszczędzać pieniędzy, więc już weszłeś w ten nawyk, ale musisz też wziąć pod uwagę, że Twoje koszty utrzymania są niewielkie. Nie ma to jak mieszkać z rodzicami, nie mając swoich pewnie dużych zobowiązań, rodziny. Pewnie wykorzystywałbym ten element mieszkania z rodzicami, odkładając, doszkalając się, inwestując w siebie, w to, żeby rozwijać swoje kompetencje, doszkalając się w tym zawodzie, w tym kierunku, który chcesz może w przyszłości rozwijać. No i pytanie, czy chcesz się tam wprowadzić, co podniesie znacznie Twoje koszty utrzymania, bo na pewno nie będziesz w stanie już tyle odkładać, może nawet nic nie będziesz w stanie odłożyć. Możliwe, że te dodatkowe koszty spowodują to, że będziesz, może się zadłużysz jeszcze, więc musisz to na pewno skalkulować. Jeżeli to jest mieszkanie inwestycyjne, zakładam, że jest to mieszkanie, w którym nie będziesz mieszkał, ponieważ pytasz tutaj o inwestycje w coś innego, więc zakładam, że może jest to typowo inwestycja w nieruchomość na wynajem. I jak dla mnie nieruchomość na wynajem, mieszkanie na wynajem jest to bezpieczna inwestycja. Kiedyś znajomy multimilioner z Londynu powiedział mi, kiedy byłem na samym początku ogólnie działania w branży nieruchomości, powiedział mi, na nieruchomościach nigdy nie stracisz. No ale ja mówię, no ale przecież są kryzysy w branży nieruchomości, domy, wartość domów spada w dół, następnie idzie do góry, przecież jest to już widoczne historycznie, wiele razy tak się stało w różnych krajach. Powiedział, nigdy nie stracisz, chyba że sprzedasz w złym czasie. I tej zasady się zawsze trzymam. Jeżeli kupisz nieruchomość, wydasz na tą nieruchomość ten wkład własny, resztę skredytujesz i wynajmiesz tą nieruchomość za kwotę, która będzie spłacać kredyt i jeszcze z tego czynszu, nie dość, że spłacisz kredyt, to jeszcze Ci zostaje, ja tak mówię zawsze, 20%. Jeżeli Ci zostanie minimum 10, ale zakładając tak idealnie byłoby, żeby to zostało Ci 20% jeszcze ponad spłatę raty kredytu, to jest idealny scenariusz. Masz lokatora, podpisujesz długotrwałą umowę na przynajmniej na rok lub 2 lata, weryfikujesz takiego najemcę, no i masz pewny czynsz przez jakiś okres czasu. Upewniasz się, że ta nieruchomość jest kupiona w dobrym miejscu, jest popyt na nieruchomości na wynajem, robisz trochę analizę rynku, podejmujesz decyzję. Więc jeżeli miałbym doradzić, to po prostu na taki zakup nieruchomości, mieszkania na wynajem zawsze jest dobry czas. Jeżeli na to Cię teraz stać i dalej będziesz mieszkał z rodzicami, dalej będziesz odkładał i możliwe, że za kilka lat zrobisz to ponownie. Kupisz kolejną nieruchomość na wynajem. Wykorzystaj ten moment, kiedy masz niskie koszty utrzymania, mieszkasz z rodzicami, jesteś w stanie odkładać więcej pieniędzy, zainwestuj, kup mieszkanie, wynajmij je, zrób analizę rynku, nie rób nic pochopnie i rozejrzyj się. Natomiast wydaje mi się, że kupno mieszkania na wynajem jest dobrą opcją inwestycyjną w każdym momencie. W każdym momencie. Nawet jeżeli jest kryzys w branży nieruchomości, jeżeli wiesz, że je kupisz, wynajmiesz, rewelacja, ale musisz zrobić trochę rozeznania. Ok, Tomasz pyta, napisał. Witam Panie Łukaszu, oglądam Pana od pewnego czasu i wszystko jest zrozumiałe. Jest Pan człowiekiem, który doszedł gdzieś sam, za to cenię. Ale niech mi Pan powie jedną rzecz, a mianowicie, czy spadał Pan kiedyś z góry na sam dół i czy się Pan podniósł? Nie miałem nigdy sytuacji takiej, kiedy odniósłbym potężny sukces albo duży sukces i nagle wszystko runęłoby w gruzach i bym się ocknął, gdzie to wszystko jest, co się z tym stało. Ponieważ to się wiąże z pewnymi decyzjami, zachowaniami, nawykami w życiu. Kiedy, dam Ci przykład, kiedy ktoś uruchamia biznes, idzie mu bardzo dobrze w biznesie i zaczyna trochę wprowadzać różne zmiany swojego zachowania. Możliwe, że wydaje pieniądze w innych na inne rzeczy niż dotychczas, możliwe, że inaczej spędza czas, możliwe, że już twierdzi, że osiągnął duży sukces, zaczął zarabiać i biznes funkcjonuje. Możliwe, że zacznie częściej imprezować, pojawia się alkohol, możliwe, że jakieś narkotyki i to wszystko powoduje, że ta osoba osiągnęła ten wstępny etap, bym powiedział, sukcesu, ale na razie nagle wszystko uległo w gruzach, ponieważ zaszły zmiany. Głównie zaszły zmiany związane z jego zachowaniem, postępowaniem. Więc wszystko jest w naszych głowach. Jak jesteśmy w stanie sterować swoim umysłem, jak kontrolujemy swoje zachowanie, kontrolujemy swoje myślenie, kontrolujemy podejmowanie decyzji. I przez ostatnie kilkanaście lat ja mocno nad tym pracowałem. Oczywiście były czasy, gdzie było łatwiej i było z górki, nagle pojawiło się wiele problemów, przeszkód i było pod górkę. Ale byłem tego świadomy, wiedziałem, że tak po prostu jest. Kiedy zacząłem też obserwować ludzi sukcesu, wzorować się na ludziach sukcesu, czytać książki, słuchać audiobooki, oglądać jakieś materiały motywacyjne, wypowiedzi ludzi sukcesu, zacząłem stosować te zasady i to wszystko działa. Więc jeżeli już ustalisz sobie cel i jesteś świadomy, że po prostu w życiu będzie trudno i nieważne jakie będą przeszkody, to jesteś w stanie prędzej czy później z tego wybrnąć. I faktycznie czasami zdarza się tak, że ktoś, no wydaje mu się, że osiągnął duży sukces, nagle wprowadza duże, duże zmiany, inaczej się zachowuje, inaczej postępuje, ma inne otoczenie i nagle to wszystko ginie, jest bardzo trudno się wtedy z tego podnieść. Ale należy sobie wtedy powiedzieć, że to wszystko się stało, ponieważ ja tak, a inaczej się zachowywałem, postępowałem i teraz muszę to zmienić. Należy wprowadzić zmiany. Wprowadziłem zmiany na gorsze, teraz muszę z powrotem wyprowadzić ten mój tor, to moje działanie na odpowiedni tor i wprowadzić inne zmiany na lepsze. I zmiany są zawsze trudne. Ludzie się cholernie boją zmian i kiedy działają na jakimś poziomie, przyzwyczajają się do tego, wchodzą w komfort, w strefę komfortu i żeby coś zmienić, no jest to dosyć duży problem. Więc tylko niewielki procent ludzi jest w stanie osiągnąć duże sukcesy, ponieważ to wiąże się ze zmianami. Ludzie dążą do komfortu, a nie do dyskomfortu. W strefie komfortu nie osiąga się sukcesów. Sukces osiąga się poza strefą komfortu, ponieważ cały czas się czegoś uczymy, cały czas wprowadzamy jakieś zmiany, cały czas musimy się zastanawiać, szukać nowych informacji, docierać do nowych ludzi, znaleźć rozwiązanie na dany problem, przeszkodę. I cały czas się wtedy rozwijamy. Mam nadzieję, że poniekąd odpowiedziałem na Twoje pytanie.
Maxi Komis. Max Mix Komis. O, Max Mix Komis napisał: Łukaszu, uważasz, że pieniądze szczęścia nie dają, czy wręcz przeciwnie? Jakie jest Twoje zdanie na ten temat? No jest powiedzenie, pieniądze szczęścia nie dają i zgadzam się z tym powiedzeniem, chociaż wiecie, wiele, wiele osób twierdzi, że jeżeli miałbym pieniądze, to byłbym szczęśliwy. I kiedy się tych pieniędzy nie ma, albo się ich ma za mało, albo się ich ma mało, z reguły tak się myśli. No jakbym miał więcej pieniędzy, będę szczęśliwy. Kiedy się już ma pieniądze, to wtedy się zaczyna rozumieć i zgadzać się z tym powiedzeniem, że jednak same pieniądze szczęścia nie dają i się w tym 100% zgadzam, ponieważ jest wiele osób, które ma pieniądze i nie są szczęśliwe. Dochodzi do jakiegoś poziomu, ma dobrze prosperujące biznesy, ale nie może się dogadać z rodziną, nie ma wokół siebie dobrych, dobrych przyjaciół, znajomych, może ma złe nawyki, może źle się odżywia, może ma problemy zdrowotne, może ogólnie nie dba o siebie i zaniedbał siebie przez jakiś długi okres czasu i to wszystko, co stworzył kosztem czegoś innego, nie sprawia, że jest szczęśliwy. Więc zawsze trzeba utrzymać balans. Natomiast pieniądze są narzędziem, który pomaga w tym, żeby być szczęśliwym. Ponieważ kiedy chcesz zrealizować jakiś cel, rozwinąć jakąś pasję, możliwe, że uruchomić biznes i to wszystko, co chcesz zrobić, no dążysz do tego, to jest twój cel, chcesz to zrealizować, to będzie sprawiało, jeżeli to zrealizujesz, czy jest to nawet ten proces dążenia do tego, będzie to sprawiało, że jesteś szczęśliwy. To cię napędza, to cię motywuje i chcesz to robić, ale w dużej części do większości tych elementów potrzebujesz pieniędzy. Potrzebujesz pieniędzy, żeby gdzieś jechać, żeby się z kimś spotkać, żeby kupić jakieś narzędzie, żeby w coś zainwestować, żeby powstało z tego coś większego. Więc do czego potrzebujesz pieniędzy? Więc używaj narzędzi, używam pieniędzy jako narzędzie do tego, żeby być zaangażowany w różne rzeczy, które sprawiają to, że jestem szczęśliwy. Więc one bezpośrednio nie dadzą Ci szczęścia, czyli pieniądze, tylko pieniądze nie dadzą szczęścia. Natomiast jeżeli je użyjesz w odpowiedni sposób, to staną się narzędziem, które pomaga Ci w tym, żeby być szczęśliwym i jest to bardzo ważne narzędzie. Czy bez pieniędzy można być szczęśliwym? Tak, jeżeli jesteś szczęśliwy, nie mając dużej ilości pieniędzy lub nie mając w ogóle pieniędzy, no to znaczy, że jesteś szczęśliwym. Jeżeli masz cele, które są związane z tym, żeby wydać na to pieniądze i to Ci sprawia, że jesteś szczęśliwy, no to do tego potrzebujesz pieniędzy. Natomiast same pieniądze nie powodują to, że jesteś szczęśliwy. Tak jest moje zdanie. Rita zadało pytanie, czy planujesz zrobić taki Q&A w formie live? Tak, planuję.
Jest taki pomysł, mam taki pomysł, żeby robić to na koniec każdego miesiąca. Więc w tym miesiącu wstępnie planujemy to na 30 czerwca. Nie potwierdzę jeszcze godziny. Prawdopodobnie godzina popołudniowa, więc wtedy będziemy robić około 45 minut do godziny live'a tutaj na YouTubie. Zbiorę kilka pytań, na które zacznę odpowiadać i podczas live'a będziecie mieć możliwość też zadawania pytań. Natomiast również co sobotę organizuję na moim Instagramie na formie relacji taki Q&A, gdzie odpowiadam na Wasze pytania. Z reguły jest to kilkadziesiąt pytań, pewnie od 15 do jakichś 25 pytań, na które odpowiadam w formie relacji na Instagramie i robię to co sobotę, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany i chce zadać mi pytanie na relacji, to zapraszam na mojego Instagrama. I tyle na dzisiaj. Dziękuję za pytania. Wydaje mi się, że będą odpowiedzi i pytania ogólnie są wartościowe dla wielu osób. Także pozdrawiam, no i do następnego. I nie zapominajcie o zadawaniu kolejnych pytań. Pozdrawiam.